Witajcie, moi drodzy, w kolejnym odcinku ze serii Uczymy się Django. Dziś porozmawiamy o czymś, co z pozoru wydaje się banalne, czyli o przesłuchaniu plików w Django. Ale jak to często bywa, im prościej rzecz wygląda na zewnątrz, tym więcej ciekawostek i niuansów kryje się w środku. A więc dziś na spokojnie rozłożymy sobie na części pierwsze pole FILEFIELD, czyli narzędzie, które pozwala użytkownikowi wgrywać dowolny plik na serwer. Opowiem Ci nie tylko, jak go używać, ale też na co uważać, jak zabezpieczyć upload, jak ograniczyć rozmiar plików lub zwiększyć ten rozmiar plików i co się dzieje po stronie serwera. No dobrze, weź sobie coś teraz do picia, usiądź wygodnie i lecimy z tematem. Każdy, kto tworzy jakikolwiek projekt, i to niezależnie czy to rozbudowany serwis, czy mała aplikacja, w pewnym momencie staje przed koniecznością przesłania pewnego rodzaju danych do wnętrza tego projektu. Dane takie mogą być różne i wszystko zależy od tego, jaki mamy zamysł i w jakim kierunku rozwija się nasz projekt. Niemniej jednak można sobie wyobrazić, że chcemy dać możliwość wgrywania użytkownikom np. PDF-ów czy danych z Excela i dalszej pracy z tymi danymi. Zastosowań może być tu tysiące i nie sposób ich wszystkich wymienić tak pokrótce. Aby jednak przesłać takie pliki, możemy posłużyć się tutaj polem FILEFIELD, między innymi we formularzu. Nie jest to oczywiście jedyny sposób i nie jest on idealny, ale jest bardzo dobrym sposobem. FILEFIELD to jedno z podstawowych pól formularza Django, który pozwala użytkownikowi przesyłać pliki na serwer. W dużym skrócie to właśnie dzięki niemu możemy umożliwić upload plików, dokumentów, PDF-ów, zipów czy skryptów. Ale uwaga, FILEFIELD nie służy do przesyłania obrazów. Do tego Django ma osobne pole ImageField, które dodatkowo waliduje, czy przesyłany plik jest faktycznie obrazem. Skupmy się jednak na naszym polu. Aby takie pole zbudować, oczywiście musimy zacząć od zaimportowania sobie formularzy, czyli from Django i import forms. Jest to standardowe, jak przy każdym formularzu, więc już ten import sobie poznaliśmy. Teraz podajmy sobie jakąś klasę o dowolnej nazwie, która będzie dziedziczyć po naszym polu formularzy. Niech to będzie klasa o nazwie na przykład document form. I musi ona dziedziczyć po naszych formularzach, czyli forms i form.
Tak, i dwukropek, żeby zakończyć klasę. Wewnątrz tej klasy podajmy nazwę formularzy i przypiszmy do niej odpowiedni typ pola, bo na razie jeszcze nie wiemy, jaki to jest typ pola, tak? I w naszym przypadku oczywiście to będzie nasz FileField, czyli niech to będzie dokument. Teraz mówimy, że to jest nasz formularz i przypisujemy ten typ tego pola i dajemy nawiasy. I oto taki najprostszy sposób, w jaki można wyrazić pole FileField w formularzu służącym do przesłania przez użytkowników plików. Po zaimplementowaniu takiego pola na stronie Django, przeglądarka wygeneruje odpowiedni element file jako input type w HTML-u, który będzie miał przycisk przeglądaj czy wybierz plik, no wszystko zależy od przeglądarki, jak to sobie tam wygeneruje, oraz nazwę wybranego pliku. No dobrze, teraz przejdźmy do tego, co można w tym polu skonfigurować. FileField posiada kilka istotnych właściwości, które warto poznać. Max length określa maksymalną długość nazwy pliku, nie o maksymalną wielkość, ale długość nazwy pliku. Domyślnie jest to chyba 100 znaków, ale możemy to zarówno zwiększyć na przykład do 200, do 300, chociaż nie widzę takiego sensu, żeby aż tak długie nazwy przechowywać w bazie danych. Możemy też to oczywiście sobie skrócić. Allow empty file określa, czy Django powinno akceptować puste pliki, czyli takie o rozmiarze 0 bajtów. Domyślnie jest to na false, ustawione jest to domyślnie na false i właśnie bardzo dobrze, bo puste pliki to zazwyczaj oznacza, że jest jakiś błąd po stronie użytkownika, czyli albo wgrał nie ten plik, albo plik nie zawiera żadnych danych. Jest po prostu o wielkości 0 bajtów. Mamy możliwość tutaj oczywiście skorzystania z required, label, help text, error message. Działają dokładnie tak samo jak w innych formularzach, w innych polach formularzy, więc jeżeli oglądałaś lub oglądałeś moje poprzednie filmy dotyczące różnego rodzaju pól formularzy, to doskonale już wiesz, do czego te właściwości służą. No dobrze, zobaczmy, jak to wygląda w praktyce. Ja oczywiście dla zaoszczędzenia czasu mam już przygotowany taki formularz i teraz przejdźmy sobie do niego. Podzieliłem tutaj ekran na dwie części. Myślę, że to rozwiązanie jest lepsze niż przeskakiwanie pomiędzy poszczególnymi okienkami. Jeżeli Wam jednak to przeszkadza, bo któryś na przykład ekran jest za mały, na przykład, nie wiem, kod jest za mały, to dajcie znać w komentarzu. Dla mnie jest to duże jednak ułatwienie.
No dobra, zobaczmy, co tu się dzieje w naszym formularzu. Mamy taki właśnie formularz, mamy nazwę tego naszego formularza, mamy typ pola, czyli FILEFIELD, i mamy label, czyli to jest etykieta, dokument, to ją widzimy właśnie w tym miejscu. Required jest ustawione na true, czyli plik jest wymagany. Max length jest 200 znaków. Tutaj jak ustawiłem sobie to po prostu na 200 znaków, wy możecie tutaj dać 50. Allow empty file ustawiony jest na false, czyli nie akceptuje żadnych pustych plików o rozmiarze 0 bajtów i to jest domyślne ustawienie. Jeżeli z niego zrezygnujecie, to nic się nie stanie, nie musicie tego pisać, bo i tak Django będzie to tak właśnie interpretować. Ale raczej nie zmieniajcie tego na true, lepiej po prostu zostawić na false. Help text, czyli prześlij dokument w formacie PDF lub doc, no i tu doskonale widzimy tą podpowiedź pod naszym polem. Error message, no to walidacja. I mamy tutaj jeszcze widget, w którym używam atrybutu accept i tutaj w tym miejscu właśnie za pośrednictwem tego atrybutu możemy ograniczyć typ plików, które użytkownik może wgrać w oknie dialogowym. Nie jest to takie stuprocentowe zabezpieczenie, bo można to obejść, ale zwiększa komfort użytkownika. Zarówno on od razu będzie wiedział, jakie pliki są akceptowalne, jak również jeżeli to połączymy z naszą podpowiedzią, no to tutaj już będzie taka jasna informacja. Zwróć jeszcze tutaj uwagę, że we właściwości widget użyłem FileInput, co nie jest tutaj domyślnym typem dla pola FileField. Do tego jednak jeszcze wrócę w dalszej części odcinka. No i teraz mamy tutaj możliwość po prostu wgrania sobie jakiegoś pliku. Ja tu biorę pierwszy lepszy, który mam w pobranych i widzimy jego tutaj nazwę i praktycznie nic więcej. Jeżeli teraz byśmy nacisnęli wyślij, to nic się nie stanie, bo samo użycie przycisku wybierz plik czy przeglądaj, na różnych przeglądarkach to może różnie wyglądać, i naciśnięcie wyślij nie spowoduje, że plik zostanie gdziekolwiek zapisany. I tutaj właśnie przechodzimy do kolejnego aspektu związanego z polem FileField. Gdy plik zostanie przesłany, Django umieszcza go w specjalnym obiekcie UploadFile. Znajdziesz go w Required Files. W zależności od wielkości przesyłanych plików, Django używa dwóch rodzajów klas UploadFile.
In-memory upload file dla małych plików, przechowywane są one wtedy w pamięci RAM, jak również taką klasę jak temporary upload file już dla dużych plików i one są przechowywane wtedy w takim specjalnym katalogu, takim tymczasowym. Dzięki temu możemy odczytywać nazwę, rozmiar, a nawet zawartość plików, choć przy dużych plikach odczyt zawartości może stanowić pewien problem. Ale jeżeli chcesz, by plik został fizycznie gdzieś zapisany na dysku, w naszym serwerze, musisz to zrobić ręcznie lub poprzez model. Modelów jeszcze się tutaj nie uczyliśmy, ale wiedz, że taka możliwość jest. Tu rodzi się pewnego rodzaju pytanie. Skoro więc plik nie jest zapisywany od razu i aby to zrobić, muszę używać FILEFIELD jako pola modelu, a nie formularza, to po co w ogóle w formularzu istnieje taka możliwość? Po pierwsze, mamy możliwość późniejszego zapisu takiego pliku przesłanego za pośrednictwem formularza, ale nie o tym chciałbym dzisiaj rozmawiać. Skupmy się tutaj na naszych różnicach. Pole FILEFIELD w formularzu w głównej mierze możemy użyć, gdy tylko chcemy zaimportować jakieś dane jako pliki tymczasowe i na nich działać lub przeprowadzać jakieś operacje. Chcemy przetwarzać plik, ale nie chcemy go przechowywać, na przykład wyświetlić tylko dane z pliku i dokonać ich analizy. Nie wiem, chcemy wykonać jednorazową operację i nie potrzebujemy trwałej referencji w bazie danych lub ma to stanowić tylko jakiś załącznik. W przypadku natomiast FILEFIELD jako pola modelu, tu będzie odwrotna sytuacja. Tego rozwiązania użyjemy na przykład, gdy chcemy zapisać już referencję do pliku w bazie danych. Plik ma być trwale powiązany z obiektem, potrzebujemy dostęp do pliku przez cały cykl życia obiektu lub chcemy wyświetlić i linkować do tego pliku na przykład w szablonach. No dobrze, znamy już te różnice, wróćmy teraz do przesyłania plików w formularzu. Jeżeli jednak interesowałby Cię temat tego rodzaju pola, ale w modelu, to daj znać w komentarzu. Samego modelu, to jak już powiedziałem, nie poznaliśmy jeszcze w serii Uczymy się Django, ale będę wiedział, na co zwrócić ewentualną uwagę w dalszych odcinkach. I tu przechodzimy do bardzo ważnej kwestii. FILEFIELD nie posiada własnego mechanizmu ograniczenia rozmiaru plików, ale czy to oznacza, że możemy za jego pośrednictwem przesłać plik o dowolnej wielkości? No właśnie nie. Jak powiedziałem wcześniej, w zależności od wielkości pliku przesyłany plik za pośrednictwem formularza, nie modelu, trafia albo do in-memory upload file, albo do temporary upload file.
Tym samym musi być jakieś ograniczenie i weryfikacja tego rozmiaru. Takiego ograniczenia nie posiada jednak FILEFIELD jako wbudowanej w swoją strukturę funkcjonalności. On sam tego nie robi. Dzieje się to natomiast za pośrednictwem globalnych ustawień, które domyślnie ograniczają przesyłanie plików do 2,5 MB i do takiej samej wielkości limit dla pojedynczego żądania. Możemy to oczywiście zwiększyć przy pomocy odpowiednich modyfikacji w ustawieniach w settings.py, dodając tam pewne dwie linie kodu. Przejdźmy sobie właśnie do naszych ustawień i ja już tutaj takie coś przygotowałem. Widzicie, że mamy możliwość właśnie zwiększenia limitu dla całego żądania, jak również zwiększenia limitu dla pojedynczego pliku. Zwiększenia bądź zmniejszenia. To wszystko już zależy od naszej inwencji twórczej. Mamy też możliwość użycia własnych ustawień i własnych limitów, ale później musimy to wykorzystywać we własnej walidacji w formularzu lub modelu. Jeżeli interesuje Cię taka walidacja, to daj znać w komentarzu. Pamiętaj również, że mamy możliwość ograniczenia wielkości przesyłanych plików również w konfiguracji serwera, ale to temat na zdecydowanie inny odcinek, a nawet całą serię odcinków dotyczących właśnie konfiguracji serwera. Zanim zakończymy, to obiecałem, że powrócimy jeszcze do jednego tematu, a mianowicie do naszego pola, jakie ustawiliśmy w widgetie. Specjalnie tutaj ustawiłem FileInput, czyli tu właśnie w tym miejscu, które renderuje się jako samo pole przeglądaj, bądź tak jak w naszym przypadku wybierz plik. Domyślnym typem jest tu jednak całkowicie inny typ, a mianowicie właśnie tego rodzaju typ tego pola, który dodatkowo wyświetla nam nazwę naszego pliku i to nie w ten sposób jak to w tym przypadku, ale pozwala nam na edycję tej nazwy przed zapisem, jak również dodaje taki checkbox usuń, który daje nam możliwość usunięcia pliku z naszego modelu. Jak sobie tutaj odświeżymy stronę, wejdziemy jeszcze raz, to widzicie, że na chwilę obecną nie ma tutaj żadnej różnicy. Nawet wgram sobie jakiś plik, niech będzie ten sam plik co i wcześniej, ale widzicie, że nie ma tutaj żadnej różnicy. W prostych formularzach właśnie nie zauważymy takich różnic w wyglądzie tego pola.
Dzieje się tak, bo jeśli Twój formularz nie edytuje istniejących danych, czyli na przykład tylko przesyła plik bez możliwości jego późniejszej zmiany, to Django nie ma co pokazywać jako właśnie obecny plik i wtedy obydwa widgety zachowują się identycznie. Dopiero jeżeli byśmy użyli tego rodzaju pola w modelu, to tam byśmy zobaczyli tą różnicę. Nie chcę dzisiaj tego jeszcze pokazywać i mieszać, bo nie poznaliśmy modeli, ale jeżeli by Cię coś takiego interesowało, to daj znać w komentarzu i wiedz po prostu, że masz możliwość użycia dwóch rodzajów typów dla pola FILEFIELD. FileField to potężne narzędzie Django, jeżeli dobrze je zrozumiesz i skonfigurujesz. Oczywiście nie poznaliśmy wszystkich jego możliwości, ale pamiętajmy, że jest to seria Uczymy się Django, która ma na celu pokazać najważniejsze aspekty, na które warto zwrócić uwagę przy budowaniu swojego pierwszego projektu. Najważniejszym jest tu jednak praktyka i rozwiązywanie poszczególnych błędów, jakie po drodze nam się przydarzą, a one nas uczą najlepiej i najlepiej zapamiętujemy później właśnie te błędy, jak również sposoby ich rozwiązywania. W kolejnym filmie zajmiemy się polem ImageField, które też bardzo często się używa, więc jeżeli nie chcesz tego przegapić, to zasubskrybuj mój kanał, a jeżeli dotarłaś lub dotarłeś do tego momentu, to daj również łapkę w górę. Ja już się żegnam i zapraszam do kolejnego odcinka. Dzięki, że jesteście i dzięki za wspólną naukę.